Witam ponownie, panowie i panie. Na dzisiaj chyba ostatnie nagranie. Śnieg zaczyna pruszyć, łapa z zimna mi odpada, pęcherz mi pęka. Jestem strasznie głodny. Jesteśmy w Norymberdze, Car Center. Tak się firma nazywa. Przed chwileczką pokazałem wam szyld. Nie wiem, czy odczytacie. Zobaczymy, co tutaj na handlu mają. Niektóre samochody są z opisami. Także Nygus jest cacy, podaję wam auta jak na tacy. Norymberga. Lecimy z tymi sprzętami. Pod filmikiem masz konto zrzutka, na które możesz wpłacić parę groszy. Grosz do grosza i będzie kokosza. A jak wiadomo, takie wypady do Niemiec do najtańszych nie należą. Chciałbym dla Was też troszeczkę po Polsce pojeździć, poplądrować autohandle. Być może ktoś znajdzie swój wymarzony samochód dzięki moim nagraniom. Dobra, lecimy. Manual, półskóra. Chyba widziałem przełącznik od instalacji gazowej w akordeonie. Szkoda, że nie ma tutaj opisu. Być może na stronie sprzedawcy, o ile taką stronę ma, coś więcej znajdziecie na temat tych samochodów. Jakieś alusy widzę są oryginalne z tyłu, parktroniki, lekka obciereczka. Ma tutaj, jak widać, asterkę. Zobaczmy sobie może Yarisa elektrycznego, hybrydę właściwie. Cena wywoławcza 6300, 75 koni, 200 przelatane, automat 1.5, trzeci, 24, przegląd techniczny. Może tutaj odczytacie nazwę autohandlu. Car Center się nazywa. Jesteśmy w Norymberdze na Witschelstrasse. Kto się tutaj parę razy znalazł, wie dokładnie, gdzie się znajdujemy. Tutaj jest całe centrum autohandli. Autohandel przy autohandlu. Zobaczmy sobie tego Yeti 1.2. Troszeczkę lipny silnik 5300, rok 12, benzyna 105 koni, 174 przejechane, 8, 23. Ważny przegląd techniczny. Czy korozja przy klamkach już jest? Ależ tak! Czemu nie? Oczywiście, musi być, zobaczcie.
Nie wiem, co poszło nie tak ze Skodami, dlaczego one tak korodują. Asterka wygląda zdrowo, ale nie ma opisu, więc lecimy dalej. Co to jest za sprzęcior? Mokka? Tak mi się wydaje, coś tutaj zostało uszkodzone. 10600, rok 15 diesel, 1.6, 136 koni, 101 przejechane, 7, 22 przegląd. Start, stop, napęd na 4,5 skóra w środku. Zobaczmy ją może z drugiej strony, czy też jest walony. Śnieg zaczyna pruszyć jak na złość, a miało być dzisiaj słonecznie. Tak to wygląda. Cena 6600, rok 12 z gazem 1.6, 82 konie, 193 przejechane, polówka B-Fuel z klimatyzacją i nowym przeglądem. Serwus.
Ich kann nicht helfen einfach.
Nein, kannst du nicht. Habe ich mit deinen Jungs geredet. Ich mache Videos für polnische Leute, was die Autos in Deutschland kosten. Die haben gesagt, kein Problem.
Ah, okay.
Na gut, dann mache ich weiter.
Natürlich.
<laughs> Zapytał mnie tutaj właściciel, co robię. Rozmawiałem z pracownikami. Powiedzieli, nie ma problemu. A właściciel się pytał, jak mi może tutaj pomóc. Myślał, że może szukam jakiejś bryczki dla siebie, jestem zainteresowany z kamerką. Kiedyś tutaj już byłem, może zapomniał, a może mnie nie widział. Lekka obciereczka w pasku. 8800, rok 13, benzyna 1.4, 120 koni, pierwszy, 23 przegląd, 194 przejechane z pierwszej ręki. Widzę, że tutaj ceny ma bardziej jakieś takie przystępne. Troszeczkę mnie wybił z rytmu, ale Nygus jeszcze niemieckiego nie zapomniał. Oponki z tyłu dodatkowe jako tako. Tutaj jak widać ma busa, ale jest bez opisu. Transit. Paska mieliśmy, co tutaj ma opisy. BMeczka, jedyneczka. Nie na wszystko, jak widać, ma opis. Ten Yarisek wygląda całkiem, całkiem sporo nalatane. 200 tysięcy, ale Peugeot. Skrzynia manualna. Zobaczmy sobie, ile go ceni. Nie wygląda najgorzej. Na podłokietniku miał taki jakby plamkę wypaloną. 8500, rok 14 w benzynie, 125 koni, 90 przejechane, klima, Parktronic, tempomat. Może to zauważycie. Albo zdarte, albo przypalone na tym podłokietniku. BMeczka, jedyneczka bez opisu. Golfiacz w GTI-ku tutaj się znalazł. 5 furtek.
Nawet obrzeże fotela nie jest wyrwane, wyprute, co się często zdarza. Seat Leon FR na alusach, też bez opisu. Półskóra w środku, skrzynia DSG. Lecimy dalej. Zobaczmy, co tutaj jeszcze u niego znajdziemy. Szkoda, że nie na wszystko tutaj jest opis, ponieważ tutaj widzę kilka bryczek, które mogłyby Was zainteresować. No ale widocznie ma to gdzieś. Laweta. Może ktoś lawetę z Was chce. 17 900, rok 11, diesel manual, 3 litry, 177 koni, 322 przejechane, 8, 22, przegląd hak, 3-litrowy dieselek, auto robocze, można zarabiać, bryczki ciągnąć, Nygus taką furę sobie kup, jedź po samochody, nagraj filmiki, kup coś i sprzedaj. Kto wie, może kiedyś taki numer Nygus wytnie. A klasa automat, ale chyba pół głowicy widziałem w samochodzie. Odpalony. Czasami muszą auta przepalać, żeby akumulator nie padł. Taki zawód, taka profesja, Skoda. 11 300, rok 14, 2 litry, 184 konie, 340 przejechane, panorama, nawigacja i do tego ksenon, skóra. Sporo ma nalatane kilometrów, Kadiego tutaj u niego można znaleźć. Mamy Alfę, rzadko się spotyka i to na skórach. 7500, rok 10, diesel, 2 litry, 170 koni, 186 przejechane, 4, 23, przegląd, nawigacja, Parktronic, skóra brązowa w manualu, a lusek dodatkowy jest. Tutaj mamy busa. Jak ja tutaj przejdę, to nie wiem. Nawet jakbym łydki wciągnął, 16 500 za tego multivana. Nie będę się tutaj cofał, nie będę się przepychał. Troszeczkę ciasnawo. Naprawdę jest chłodno. Jak widzicie, śnieg jeszcze prusze. Pick-up 9500, rok 11, 2,5, 133 konie, 230 przejechane, pierwszy, 24 przegląd. Pierwsza ręka, napęd na 4.
Taki sprzęcior się tutaj znalazł. Alfetka, powiem wam, wygląda całkiem, całkiem, wstydu nie ma. Ładne są te samochody i na pewno w porównaniu do Astry czy jakiegoś Golfa wyróżnia się na ulicy. Muszę jedną łapę do kieszeni schować, chociaż niech się jedna grzeje. 200, rok szósty, benzyna, 105 koni, 1.6, 170 przejechane. Twinport Edition Asterix. W środku nie wygląda najgorzej w hatchbacku. Obciereczka delikatna na błotniku. On tutaj widzę, że te ceny ma bardziej przystępne. Q7 coś tutaj. Dupka jej opadła, jak u starszej pani, obwisła. Tak, zaraz starsze panie napiszą: Nygus, jak będziesz w naszym wieku, też ci opadnie. Nygusowi nie opadnie, Nygus chodzi regularnie na siłownię. Skóra Alcantara wymieszana, S-Line i robi przysiady, żeby mieć zgrabne poślady. Ładna jest, muszę wam powiedzieć, Alfetka, ładna opona, nie widać na niej większych mankamentów. 31 300, rok 15, 3 litry, 245 koni, 96 przejechane, 11, 23 przegląd. Tiptronic Quattro S-Line. Stosunkowo młody rocznik. Nie wiem, czemu tak oklapła. Może tutaj coś jest uszkodzone, a może po prostu długo stoi. Passerati już zaczął rudzielec tutaj atakować, jak widać. Skodzinkę pokazywałem, nawet nie zauważyłem, że to jest VRS wersja. Czy ten ma opis z bąblem z tyłu? Skrzynia szósteczka, fotel popruty. Cena 8900, rok 12, benzyna 2 litry, 211 koni, 290 przejechane, drugi, 23 przegląd. Dach panoramiczny, lampy tutaj widać mocno wyblakły, chociaż w sumie tylko jedna lampa. Tu się utleniają alusy, bryczki odpalone się grzeją do startu.
No jakby ich całą zimę nie odpalali, byłaby chyba lipa. A tutaj do miasta 3000, rok 9 w benzynie, 136 przejechane, 1100 pojemność, 67 koni. Troszeczkę lipa, drogawy mi się wydaje. I zobaczmy sobie może jeszcze jakieś Niwy, stare Audi tutaj mają, kamperki, ale kamperki może dopiero na wiosnę. Insignia w limuzynie. Lampy do wymiany praktycznie. 3600 w automacie w dieslu, rok 9, 170 przejechane, 160 koni. W środku półskóra popękana, skrzynia automatyczna. Alfetka fajna, Skoda nie najgorsza, chociaż spory przebieg. I to by było chyba na tyle. Pozdrawiam serdecznie, oglądaj reklamy, komentuj i jak możesz, grosz do grosza będzie kokosza, dorzuć się do zrzutki, która jest pod filmem, żebyście mieli więcej takich filmików. Pozdro!